Cześć, ja nazywam się Mateusz Grzeszczuk, słuchacie właśnie podcastu Podróż bez Paszportu. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć o świecie, to nie mogliście lepiej trafić. Dzień dobry wszystkim słuchaczom. Mam dzisiaj wielką przyjemność gościć po raz pierwszy na tym kanale Miłosza Jeronima Cordesa, postdoka na Uniwersytecie w Lundzie, również członka Duńskiego Towarzystwa Polityki Zagranicznej. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy rozmawiać o tym zwrocie w Kopenhadze, o tym, że Duńczycy chcą decydować o polityce bezpieczeństwa Unii Europejskiej. Do tych, do tej pory chyba Dania była pomijana w tej europejskiej polityce obronnej. Proszę popraw mnie, jeżeli źle myślę.
Była nie tyle pomijana, ile sama się pominęła na, na własne życzenie. To znaczy w ramach polityki obronnej, polityki bezpieczeństwa Unii Europejskiej, polityki zagranicznej Unii Europejskiej Duńczycy nie brali udziału w tym komponencie poświęconym współpracy obronnej.
I skąd nagle ten zwrot? Jak, jak to się stało, że elity polityczne zdecydowały się na to, żeby tę zasadę zmienić?
No, ten zwrot w takiej najkrótszej perspektywie jest związany z rosyjską agresją na Ukrainę, z tym, co stało się dwudziestego czwartego lutego tego roku, a w trochę dłuższej perspektywie można mówić o powolnej drodze, powolnym dojrzewaniu nie tylko duńskich elit politycznych, ale i społeczeństwa duńskiego do tego, aby angażować się trochę bardziej we współpracę w Unii Europejskiej i dotyczy to wielu spraw. Polityka, współpraca obronna to jest tylko jeden z elementów, co do których Duńczycy byli dość sceptyczni i można w zasadzie mówić o tym w odniesieniu do ostatnich trzydziestu lat, bo mniej więcej tyle liczy ta klauzula wyłączeniowa Danii ze współpracy obronnej w ramach Unii Europejskiej.
I odbyło się całkiem niedawno referendum w Danii. Jakie wyniki tego referendum i co to za referendum?
To jest referendum, które zostało zapowiedziane w marcu, kilka tygodni po rozpoczęciu rosyjskiej agresji na Ukrainę przez premier Mette Frederiksen wraz z liderami głównych duńskich partii politycznych. I to referendum dotyczyło właśnie zniesienia tej klauzuli wyłączenia Danii z, ze współpracy obronnej Unii Europejskiej. I pierwszego czerwca Duńczycy zdecydowali, że tak się właśnie stanie. Po dość krótkiej kampanii, dość intensywnej w obliczu tego, co dzieje się w Ukrainie, ponad sześćdziesiąt pięć procent osób, które wzięły udział w, w głosowaniu, dokładnie sześćdziesiąt sześć i dziewięć dziesiątych procent, zdecydowało o tym, że ta klauzula zostanie zniesiona. No to oznacza, że niemal dwa miliony osiemset tysięcy osób w Danii zagłosowało W tym, w tym referendum, a więc frekwencja wyniosła niecałe sześćdziesiąt sześć procent, co jak na Danię jest dość niskim rezultatem. Mimo wszystko końcowy wynik, to znaczy ponad dwie trzecie osób zagłosowało, zagłosowało za, co oznacza, że Dania dołączy do współpracy obronnej Unii Europejskiej, zniesie tę klauzulę opt-out i pozostanie tych klauzul jeszcze kilka. To nie jest jedyna klauzula, która, która ogranicza Danię w, we współpracy w ramach Unii Europejskiej.
Jakie to inne klauzule?
Pozostałe dotyczą przyjęcia wspólnej waluty, euro. Dania nie musi, nawet na poziomie politycznym, nigdy nie zadeklarowała się, że przyjmie euro, co nie oznacza, że duńska korona nie jest powiązana z euro. W ramach mechanizmów regulujących przyjmowanie euro Duńczycy wypełnili dwa poziomy z trzech, co oznacza, że duńska korona jest powiązana z, z euro i kurs ma, wykazuje bardzo niskie wahania. Ale Dania nie jest zobowiązana, nawet na poziomie deklaracji politycznej, do tego, aby euro w jakimkolwiek momencie przyjąć. Wcześniej było jeszcze jedno państwo w Unii Europejskiej, które posiadało taką klauzulę, Wielka Brytania, a obecnie jest to, jest to tylko Dania. Kolejne klauzule dotyczą pewnych wymiarów współpracy w dziedzinach współpracy policyjnej, współpracy wymiaru sprawiedliwości i, i ostatnia klauzula dotyczy obywatelstwa unijnego. Wszystkie one mają swój początek w negocjacjach nad traktatem z Maastricht, czyli tym traktatem, który powołał do życia Unię Europejską w dziewięćdziesiątym drugim roku. I Duńczycy zagłosowali przeciwko ratyfikacji tego, tego traktatu, ale przewaga przeciwników takiego rozwiązania była bardzo mała. Pamięć się myli, to było pięćdziesiąt i siedem dziesiątych procent, co no, doprowadziło do małego kryzysu wśród y, ówczesnych dwunastu państw członkowskich wspólnot europejskich, ponieważ traktat musiał zostać przyjęty jednomyślnie przez wszystkie państwa. I zaczęły się dyskusje na temat tego, co należałoby zrobić, jakich, jakie ustępstwa poczynić, aby Dania i Duńczycy zmienili swoje zdanie. Stąd właśnie te cztery klauzule, które zostały zapisane w porozumieniu edynburskim, również w dziewięćdziesiątym drugim roku. Na podstawie tego porozumienia w Danii doszło do kolejnego referendum nad przyjęciem traktatu z Maastricht i tym razem został on zaaprobowany przez Duńczyków. Więc Dania od samego początku powołania Unii Europejskiej w takiej formie, w jakiej znamy ją teraz, była dość sceptycznie nastawiona do pewnych elementów współpracy, do, do integracji europejskiej w obszarach, które w opinii Duńczyków mogłyby doprowadzić do zmniejszenia praw suwerennych Danii, mogłyby również zagrozić duńskiej tożsamości narodowej.
Duńska tożsamość narodowa, właściwie co się kryje pod tym pojęciem?
To jest clue tej dyskusji, którą obserwowaliśmy przy okazji referendum nad rezygnacją z wyłączenia we współpracy obronnej. Gdy popatrzymy na mapę, to Dania jest dość niewielkim krajem na północy, na północy Europy, mniej więcej niecałe sześć milionów mieszkańców, różnych szacunków pięć i siedem dziesiątych miliona, pięć i osiem dziesiątych miliona, około pięćdziesiąt tysięcy kilometrów kwadratowych, czyli mniej więcej siedem razy mniej niż Polska, ale gdy cofniemy się kilka wieków, to zobaczylibyśmy Danię jako państwo znacznie większe, Danię, które kontroluje Norwegię, które kontroluje południe dzisiejszej Szwecji. Oprócz tego Danię, które posiada niewielkie, ale jednak imperium kolonialne. I te duńskie posiadłości, ten duński stan posiadania zaczął się bardzo kurczyć już w połowie siedemnastego wieku, kiedy w wyniku przegranej wojny ze Szwecją Dania utraciła południową, południową część dzisiejszej Szwecji, czyli Skandię. Potem z kolei w wyniku wojen napoleońskich utraciła zwierzchność nad Norwegią, a w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym utraciła swoje posiadłości w dzisiejszych północnych Niemczech, czyli Szlezwik i Holsztyn. One formalnie były, wchodziły w skład Rzeszy Niemieckiej, w rzeczywistości jednak no, były kontrolowane przez, przez króla duńskiego i, i wchodziły w skład, wchodziły w skład Danii. Ta wojna, którą Dania przegrała przeciwko Prusom, była decydującym czynnikiem kształtowania się nowoczesnej duńskiej tożsamości narodowej. W wyniku tej wojny Dania utraciła bardzo gęsto zaludnione, bardzo zamożne obszary i skurczyła się do rozmiarów jeszcze mniejszych niż dzisiaj. Duńczycy wówczas zrozumieli, że są niewielkim narodem, który musi liczyć się z wieloma przeciwnościami, na który czyha wiele zagrożeń i aby stawić czoła tym zagrożeniom, muszą się zjednoczyć i muszą budować swoje poczucie tożsamości narodowej na tak, aby ono działało do wewnątrz, a nie do zewnątrz. Niektóre nacjonalizmy w Europie, jak na przykład nacjonalizm niemiecki, to były nacjonalizmy ekspansywne, które mówiły o powiększaniu terytorium, które mówiły o tym, że ekspansja jest tym czynnikiem, który jednoczy, tym czynnikiem, który sprawia, że na przykład Niemcy są Niemcami, ponieważ z różnych powodów posiadają prawo do tego, aby zająć niektóre terytoria w Europie. Duńczycy tymczasem to był naród, który działał w tym swoim poczuciu tożsamości narodowej do wewnątrz. I ta trauma wojny z Prusami w tysiąc osiemset sześćdziesiątym czwartym roku doprowadziła do, do tego, że Dania stała się państwem, które bardzo mocno, bardzo wyraźnie dążyło do zachowania neutralności w przypadku jakiegokolwiek konfliktu, obawiając się porażki.
oraz państwa, które dość sceptycznie podchodziło do współpracy z innymi państwami europejskimi. I to było widać podczas pierwszej wojny światowej, gdy Dania zachowała neutralność. Potem podczas drugiej wojny światowej bardzo szybko Dania została opanowana przez wojska niemieckie, ale zachowała pewien rodzaj autonomii ze względu na powołanie przez Niemców rządu kolaboracyjnego. I te doświadczenia doprowadziły że, do tego, że, że Duńczycy już po drugiej wojnie światowej dość sceptycznie odnosili się do współpracy europejskiej poza współpracą nordycką. Ten wektor nordycki był decydujący dla, dla Danii, dla społeczeństwa duńskiego i dopiero potem w latach siedemdziesiątych Dania dołączyła w ramach pierwszego rozszerzenia wspólnot europejskich do wspólnot europejskich, ale zachowywała pewną dozę sceptycyzmu wobec powiększania współpracy poza te elementy, które dotyczyły głównie kwestii gospodarczych, głównie, głównie promocji wolnego handlu i, i dotyczyły przekazywania części kompetencji, części praw suwerennych państw członkowskich do instytucji europejskich.
To jest tak, że jeżeli chodzi o tę duńską tożsamość, jakby ten, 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 te Duńczycy poszukujący własnej tożsamości, też ta postawa to jest coś, czego się właściwie też uczy już w duńskich szkołach, gdzie się mówi jakby Duńczykom jakby na poziomie też również edukacji i na poziomie akademickim.
To nie jest taka postawa, o której mówi się explicite, to jest raczej postawa, która przenika um, w różne dziedziny życia społecznego. Ona w szczególności dzisiaj jest związana z tym, że Dania w ciągu ostatnich pięćdziesięciu sześćdziesięciu lat była w stanie zbudować system państwa opiekuńczego, system państwa dobrobytu, w którym obciążenia podatkowe są bardzo wysokie, ale w zamian obywatele otrzymują powszechny dostęp do bezpłatnej służby zdrowia, otrzymują świetną infrastrukturę, zarówno samochodową, jak i, jak i rowerową, parki i wiele innych elementów, które zapewnia państwo. Poziom życia w Danii, jakość życia w Danii jest, jest na tyle wysoka, że to przekłada się na pewien poziom samozadowolenia Duńczyków z systemu, który udało im się stworzyć, co obecnie również wpływa na, na, na to cementowanie tego przekonania o wyjątkowości Danii na tle innych państw europejskich. Ta wyjątkowość jest również obecna w innych państwach skandynawskich. Czasami mówi się o takiej, takim fenomenie, takim zjawisku, jakim, jakim jest skandynawska wyjątkowość, czy, czy skandynawski ekscepcjonalizm. To również przekłada się na, na, na kwestię współpracy międzynarodowej. Naczelnym zadaniem duńskiej polityki zagranicznej od tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku było zapewnienie bezpieczeństwa terytorium Danii. To było związane nie tylko z, z okupacją niemiecką, ale także z jedenastoma miesiącami okupacji sowieckiej duńskiego Bornholmu, wyspy na Morzu Bałtyckim, która została w ostatnich dniach wojny, w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, zajęta przez wojska sowieckie, które spędziły tam jedenaście miesięcy. Mimo tego, że formalnie nie było żadnych podstaw, nie było żadnego powodu do tego, aby przedłużały swój pobyt na, na wyspie. Więc Dania bardzo ostrożnie podchodziła do tych zagadnień, które w odczuciu rządu duńskiego i w odczuciu większości społeczeństwa duńskiego nie były absolutnie wymagane tego, aby przez współpracę międzynarodową zapewnić Danii bezpieczeństwo i zapewnić jej nieprzerwany rozwój.
Jestem ciekaw, co właściwie, jakie emocje wzbudzają Stany Zjednoczone wśród samych Duńczyków i, i sama kwestia Sojuszu Północnoatlantyckiego, czy to jest coś, o czym się dyskutuje?
To był jeden z głównych argumentów na rzecz tego, aby nie dołączać do europejskiej polityki obronnej. Gdy Dania została zajęta przez wojska niemieckie w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku i w Kopenhadze został powołany do, do życia rząd kolaboracyjny, ambasadorem duńskim w Stanach Zjednoczonych był Henrik Kauffmann. I Kauffmann zwrócił uwagę na to, że aby zwyciężyć w wojnie przeciwko faszystowskim Niemcom i aby przekonać również Stany Zjednoczone do tego, aby zwiększyć swoją pomoc, na przykład do, do Wielkiej Brytanii, warto byłoby wykorzystać północny szlak transportowy, Grenlandię, która wchodziła w skład Królestwa Duńskiego. Więc Kauffmann wówczas bez zgody rządu w Kopenhadze zawarł porozumienie ze Stanami Zjednoczonymi, na mocy którego Stany były, umożliwiono im korzystanie z, z tego, z tego szlaku przy wykorzystaniu terytorium grenlandzkiego, co oznaczało, że Kauffmann działał wbrew własnemu rządowi. Rząd próbował go odwołać, ale murem stanęły za nim różne czynniki w Stanach Zjednoczonych, również część innych duńskich dyplomatów. I po wojnie okazało się, że Kauffmann miał rację, że ten w pewnym sensie nielegalny sojusz ze, ze Stanami Zjednoczonymi był, bardzo przyczynił się do tego, że udało się zwyciężyć w drugiej wojnie światowej, Dania została wyzwolona i następnie znalazła się wśród państw założycieli NATO. I to właśnie NATO stało się tym centralnym elementem duńskiej polityki bezpieczeństwa podczas całej zimnej wojny. I w dziewięćdziesiątym drugim roku, to znaczy jedynie trzy lata po rozpoczęciu przemian w Europie Środkowej i Wschodniej, jedynie rok po rozpadzie Związku Sowieckiego, Dania czuła, że sytuacja w Europie jest na tyle płynna, że nie należy podejmować działań, które mogłyby osłabić spójność Traktatu Północnoatlantyckiego. I właśnie dlatego Duńczycy dość sceptycznie podeszli do propozycji powołania do życia europejskiej współpracy obronnej, myśląc o tym, że byłaby to swego rodzaju konkurencja dla NATO.
Wspomniałeś o Grenlandii, o Grenlandii, która no jeszcze całkiem niedawno, o której rozmawialiśmy w kontekście słów Donalda Trumpa. Czy zapomniało się Duńczykom tej deklaracji byłego prezydenta?
Duńczycy chyba traktowali ją jako taką aberrację. Oczywiście wywołała wielkie poruszenie i wywołała oburzenie wśród części społeczeństwa duńskiego, może nawet większości społeczeństwa duńskiego, ale nie zmieniła tego dość proamerykańskiego podejścia Danii do Stanów Zjednoczonych, jako z jednej strony gwaranta porządku międzynarodowego, głównie w Europie, a z drugiej strony też jako bardzo bliskiego sojusznika ogólnie w kwestii wartości. Duńczycy są społeczeństwem raczej, raczej proamerykańskim, które jest dość związane ze Stanami Zjednoczonymi także przez kwestie kulturalne, przez kwestie wpływu kultury amerykańskiej na, na kulturę duńską. I w związku z tym ta, ta wypowiedź Donalda Trumpa sprzed kilku lat dotycząca Grenlandii była raczej traktowana jako takie dość, dość niefortunne działanie wpisujące się w barwną prezydenturę Donalda Trumpa.
Jaką rolę właściwie w tym systemie bezpieczeństwa pełni właśnie rolę sama Grenlandia? Jak Duńczycy patrzą na, na ten region?
Grenlandia pełniła dużą rolę podczas zimnej wojny ze względu na, na możliwość korzystania z baz wojskowych w Grenlandii, co, co miało znaczenie w kontekście rywalizacji z, z blokiem wschodnim i ze Związkiem Sowieckim podczas, podczas zimnej wojny. A obecnie no, można by mówić o takim, takim dualizmie, jeśli chodzi o, o Grenlandię. Z jednej strony Grenlandia jest, jest autonomicznym terytorium zależnym od, od Danii. Z drugiej strony Grenlandia posiada coraz szerszą autonomię, nie należy do Unii Europejskiej. Grenlandia, mimo tego, że razem z Danią w siedemdziesiątym trzecim roku wstąpiła do wspólnot europejskich, nie pozostała w nich dość długo, bo w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym z nich wystąpiła na podstawie referendum, które odbyło się trzy lata wcześniej. A jest jednocześnie członkiem Rady Nordyckiej jako, jako osobny, jako osobny podmiot. I to oznacza, że ten, ten związek między, między Danią jako metropolią, a Grenlandią jako terytorium zależnym jest, nie jest tak oczywisty, nie jest tak bezpośredni i nakłada się na niego także wiele kwestii związanych z kulturą, wiele kwestii związanych z trudnym, z pamięcią o bardzo trudnych wydarzeniach w historii, w historii obydwu, obydwu narodów. Na przykład tym, że kilkadziesiąt lat temu grenlandzkie dzieci były wysyłane do Danii po to, aby spędzać, aby dorastać wraz z duńskimi rodzinami i w ten sposób wpływać na ich, na ich kulturę, na ich tożsamość, na to, aby stały się bardziej duńskie niż grenlandzkie, co do tej pory wywołuje ogromne emocje w Grenlandii.
Są również oczywiście, bo to jest partner amerykański, są Duńczycy, ale również są Chińczycy. Jak właściwie postrzegają też rosnącą, mówmy się, rolę Chińczyków w świecie, jeżeli chodzi o właśnie świat duński?
Dania pod tym względem jest państwem, które wraz z, z innymi państwami nordyckimi dość sceptycznie odnosi się do, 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 do rosnącej roli, roli Chin w porządku międzynarodowym, głównie ze względu na wartości, głównie ze względu na, na kwestie związane z prawami człowieka, z nieprzestrzeganiem standardów, które, do których jest przyzwyczajony świat zachodni. I ta współpraca, mimo, mimo tego, że oczywiście ze względów gospodarczych ma, ma ogromne znaczenie dla, dla, dla całości Europy, to jest współpraca, która budzi rosnący niepokój, zwłaszcza teraz w kontekście wojny w Ukrainie, gdy stanowisko Pekinu jest dość dwuznaczne. Z jednej strony władze chińskie nie chcą łamać reżimu sankcyjnego stosowanego wobec Rosji, z drugiej strony prowadzą politykę choćby ograniczonej pomocy i współpracy z, z Rosją, co również budzi pewien niepokój zarówno w Danii, jak i w innych państwach nordyckich.
Dzisiaj o Danii rozmowa i o bezpieczeństwie, i o referendach, i o tej zmianie wektorów, jeżeli chodzi o politykę. Miłosz Jeromin Cordes, bardzo dziękuję za spotkanie i do usłyszenia.
Wielkie dzięki.
I to już koniec na dzisiaj. Zapraszam na profil podcastu Podróż bez Paszportu na Facebooku, Instagramie i Twitterze. Zachęcam też do wsparcia mojej pracy na serwisie Patronite oraz Buy Coffee. Do usłyszenia.